Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Neverwinter Nights i spróbujmy jeszcze raz pogadać z Olefem, moi drodzy. Może teraz uzyskamy od niego nieco więcej.
Witam cię w imieniu sprawiedliwego.
Jaką zajmujesz pozycję, to już mówiliśmy. Aha, czyli dalej nie chcesz ze mną gadać, uznajesz mnie za niegodnego questa. Szkoda, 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 szkoda. I zapytałem się jeszcze, gdzie powinniśmy się udać, zdaniem Lady Aribeth.
Witaj. Odnalezienie pierw to zaledwie mały krok w stronę naszego najważniejszego celu.
Tak, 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 tak.
Le Oczywiście.
Muszę z tobą pomówić.
Zrobię co w mojej mocy, by wyczerpująco odpowiedzieć na twe pytania.
Gdzie mogą znajdować się te stworzenia?
Znam wiele plotek, ale nie chciałabym. Niepokojące raporty docierają z żebraczego gniazda.
Żebracze gniazdo, spoko.
Nie ma jednak pewności, że te doniesienia są prawdziwe. Stworzenia mogą być gdziekolwiek w mieście. Coś jeszcze?
Tak, wiem, wiem, wiem. To już mówiłaś.
Do zobaczenia.
Żebracze gniazdo, ale jednak ja bym się wrócił na półwysep, oddać tam questy. Z tobą bym pogadał najpierw.
Pozdrawiam cię.
Sytuacja na półwyspie wraca, zaczyna wracać do normy, nie ma się o co martwić. Och, nawet nie wiem, jak ci dziękować, naprawdę trudno bardziej uprzejmą osobę. Mam nadzieję, że przybyłeś na czas, by ocalić moich sąsiadów. Serdeczne dzięki, nie mogę dać ci niczego w zamian, naprawdę jestem ci wdzięczny, nawet nie wiem, jak się nazywasz. Glarin, miło mi, że chciałeś zapytać. Niewiele chciałem powiedzieć, postaram się, by nikt o tobie złego słowa nie usłyszał, obiecuję, jeszcze raz ci dziękuję. Teraz mogę wrócić do domu, spoko. Ja bym się jeszcze wrócił, moi drodzy, na półwysep. Dobra, nie mam jakichś śmieci w ekwipunku? Nie mam. Dobra, jeszcze wróćmy się na półwysep i zdajmy tam ostatnie... i zdajmy tam questy. Albo przynajmniej postarajmy się zdać tam questy. Dobra. Yy... Tu jesteś.
Miło cię widzieć.
Aha, czyli ty mi nic nie powiesz, ale ta szefowa twoja myślę, że mi ma, będzie miała coś do powiedzenia. I ona jest mniej więcej tutaj. Kwatera główna Straży Miejskiej. Więc tam oddajemy quest, będziemy mieli jedno zadanie mniej na liście odhaczonej, potem udajemy się już prosto do Żebraczego Gniazda. Do miejsca z, z umarlakami.
Okej, tutaj powinniśmy uzyskać co do więcej doświadczenia. Akurat żebracze gniazdo będzie nieco trudniejsze. Dobrą klasą do ogólnie zrobienia żebraczego gniazda jest... Dobra, z tobą pogadajmy.
Witaj, witaj. Cieszę się, że widzę kogoś żywego. Nie jestem pewna, co wydarzyło się w więzieniu, ale cokolwiek to było, wywarło duży wpływ na nas wszystkich.
Kontynuuj. Wydają się być trochę mniej zajęci, oczywiście wciąż są niebezpieczne, więc nikła siła napadała tego buty, potrafię tego wyjaśnić. Główny nadzorca Ala Efin był przez coś kontrolowany. Tak słyszałem, że był to powrót intelektu w Waterdeep. Słyszałeś też oddaje już szczątki Aribeth. Dobra robota. I nie potrzebuję nagrody. Kłopoty z więzieniem zostały rozwiązane i tylko to się dla mnie liczy. Zaiste dobry panie, dokonaj czegoś godnego podziwu, odmawiam wszelkiej nagrody. Gdy będziesz składać raport, przedstawię cię w najjaśniejszym ze świateł, a teraz proszę wybaczenia, muszę przygotować raport dla Lorda Nafera. Źle z nim, a wiele wieści o twoim sukcesie powinny go podnieść na duchu. Czyli zdaliśmy questa i mamy do levelu dwa tysiące punktów doświadczenia. Czyli powinniśmy y, wbić level za... Y, bo myślę, że nawet w tym albo na początku następnego odcinka wbijemy level, bo dwa tysiące to nie jest aż tak strasznie dużo. Zwłaszcza, że w żebraczym gnieździe czeka nas naprawdę sporo nieumarłych do obicia i troszkę więcej questów pobocznych do wykonania. Więc teraz prosto idziemy do żebraczego gniazda, żeby zmierzyć się z tymi hordami nieumarłych. Najpierw ile mam hajsu? trzy tysiące pięćset. Ciągle za mało, żeby kupić ten przedmiot. No nic, tam była chyba jedna mumia, z tego co pamiętam, więc jakoś to przeżyję. Więc nawet jeżeli mi test na strach mi nie pójdzie, to powtórny test, czy jakoś tak, po, powinien już wyjść. Po prostu będę walczył z tą mumią na zasadzie że zapisz, wczytaj, zapisz, wczytaj, zapis, wczytaj. Dobra, ten do żebraczego gniazda. Zatem powinien niedługo wyfarmić dostateczną ilość haj hajsiwa, żeby być już w stanie mniej więcej, żeby być już w stanie mniej więcej sobie pozwolić na to i na owo. Spoko. E, wybacz, chwilę przez smut parę chciał jak mało nam kłopotów z zarazu. Bratu jedzie nawet gorzej. Pewnie nie pierwszy raz ci to mówię. To jeszcze koszmar. Zombie są wszędzie. Staram się zabezpieczyć centrum miasta, do diabła nie możemy pomóc gniazdu. Ten obszar podlega kwarantannie, wpuszcza w ogóle kogoś? Nawet do straży możesz wejść, straż się nie wpuszcza. W gnieździe zaraza rozprzestrzenia się najszybciej, jeszcze ci nie umarli. Straszeni obecnością zombie, ludzie nie wychodzą nawet z domów, a więc straże mają spokój. Właściwie nikt nie próbuje wydostać się z obszaru objętego kwarantanną. Kontynuuj.
Helmici to stworzyli w dzielnicy kaplicę, ponoć ciągle udzielają błogosławieństw. Wątpię jednak, by chcieli zająć się plagą nieumarłych. Jakie miejsce, które powinno przeszukać? Jest tu gospoda, gospoda pod lśniącym wężem, dojdzie na centrum żelaznego gniazda. Tam właśnie Harben Achen Smith zbiera swoich ludzi. Kim jest Harben Achen Smith? Śpiewiec strażnik, nie znam jego stopnia. Ten raczej go nie używa. To raczej człowieka, który zamiast chować się za barykadą, woli stanąć na jej szczycie. Omówili ci bardziej szczegółowych. I czy to, czy to miejsce zostać wyczułeś strachu, gdy sobie bramy zostało kilka osób, jest zadanie nadzorować chorych. Teraz już chyba wszyscy mieli się w nieumarłych. To bardzo uciążliwa praca. Brakuje nam strażników do patrolowania ulic. Może tobie uda się na coś zaradzić. Słyszałeś co istota z Waterdeep? Nie mogę ci pomóc, nie słyszałem. Pójdę już, życz mi szczęścia, spoko. I tutaj będziemy mieli nieco więcej questów i różnych zadań pobocznych na tym terenie. Mhm. Dobra, z tobą pogadał.
Witaj.
Przybyłeś dołączyć do Legionów Przeklętych, czy nie do brata gniazda jestem najbardziej zbliżony do piekieł Faerunu. Idź więc przodem, nie mam zamiaru narażać moich ludzi na atak zombie, a tym mowy w naradzu paskudny kargile w lezie. Jak bardzo źle dzieje się w tej dzielnicy, nie mogę sobie pozwolić na utratę jeszcze jednego strażnika i beznadziejnie walce. Podej- podejmujemy umarlaków ufortyfikowanych miejsc takich jak to. Póki barykadujemy jest dobrze, ale czemu na miłość Bogom nie muszę ustawiać to spod wiatru? I czemu ten rób robi się takie niespokojne? Zgubiłeś strażnika? Kim on był? Obiecujący młody strażnik imieniem Walter, chłopak, który dostał za bratem jedzie, wstyd, ciężko pracował. Yy, nie stop się i dołączył do gangu jego kumpla, teraz pewnie zginął z ręki zombie. Gdzie widziałeś go po raz ostatni? Ostatnio widziałem go, gdy szedł na patrol. Nie mogłem mu zabronić, mam wielu znajomych w tej dzielnicy. Zazwyczaj patrolował północno-wschodnią, czyli miasto. Nawet bez zombie było dla mnie bezpiecznie. Są to jakieś bezpieczne miejsca? Z ich parę, nie wiem, czy po prostu rozumiem bezpieczny. Nie przykładam wagi do tego, co ludzie sobie wymyślają, więc komu ufasz? Gdzie jest jakieś bezpieczne miejsce? Harbena Achsen Smitha? Pewnie siedzi w śniącym wężu, to najniebe, najniebezpieczniejszym miejscu tej dzielnicy. Nie, nie zgadzał się poczynaniami innych ludzi, ja tam nie wiem, chcę bezpiecznego miejsca, bo powiedzieć o sanktuarium, które helmici Destera założyli na południowym zachodzie. Powiem ci jeszcze, że za żadne skarby tam nie pójdę. Oczywiście zombie omijają to miejsce, ale nie mam ochoty zadawać się z helmitami i błogosławieństwami. Wracając do moich poprzednich pytań, wiesz może coś o stworzenia z Waterdeep, ale Aribeth kazała ci polować na nie, też dostałem rozkazu od Lady Aribeth, ale niewiele w niej było użytecznego. Użytecznego go w każdym razie. Żegnaj, zakończ rozmowę, czy mamy dodatkowy quest na tego zaginionego strażnika.
Ogólnie to jest miejsce, w którym czeka nas sporo walk z umrzykami. I no cóż, będziemy musieli sprawić, by ci umarli stali się jeszcze bardziej martwi, by byli oni po spotkaniu z nami i yy, po miłym ciosie toporem przez łeb yy, stuprocentowo martwi. Dobra, nieco czarów, a czary to zawsze troszkę kasy. Widzę, że tutaj sporo stosów ciał.
Nadciąga niziołkowa śmierć!
Słaby zombie. No, bij, lej, przyjacielu. Idealnie, a jak będziemy mieli ulepszone rozpłatanie, to oj, ale będziemy kosić. Będziemy kosić dosłownie w takim stopniu, że plebejów. Kim ty jesteś?
Witam.
Muszę dać ci kilka pytań. Potrzebuję informacji i dzięki temu sobie pójdziemy do krzywdy, odpowiem na twoje pytania. Potrzebuję informacji na temat wybaczonego gniazda. Tylko tyle? Nie lepiej przejść się po okolicy? Co chcę wiedzieć? Jak pan w szkole wyglądała zaraza? Chcę mieć dzielnicy biednej, więc kiedy wybuchła zaraza, zostaliśmy po prostu odcięci od świata. Nikt tak naprawdę nie zdał sobie sprawy sytuacji. Sytuacji, póki nie dostała się na zewnątrz. Straciliśmy wielu ludzi, w innej dzielnicy prawie tak samo. Wszyscy jedziemy teraz na tym samym wózku. Siedzę sobie tutaj, staram się nie zbliżać za bardzo ludzi, a więc helmitów nie wpuszczam. Ciebie i ciebie jednak trudno, trudno jednak powstrzymać, nawet gdyby przyszło mi coś takiego do głowy. Czy są w ogóle jakieś bezpieczne miejsca? Cóż, do, do twojego przyjścia wydawało mu się i to jest bezpieczne. Chodzi o miejsca, w których nie zaglądają zombie, ma lśniącym wężu. Świątynia helmitów też powinna być bezpieczna. Siedzę tutaj od paru dni, nigdzie nie wychodzę, pewnie w śniącym wężu. Rzadko tam bywam, nie stać mnie, ale to miłe miejsce, pewno mają dobrą ochronę. Harben A. A. Ashen Smith wkłada do tego wielką wagę. To z Harbenem należy gadać, jeśli ma się jakieś sprawy. Dzielnicy Śniący wąż znajduje się w południowo-wschodniej części gniazda i opowiedz mi o tej świątyni Helmit. Nie wiedzieli na takiej, była to ogólnodostępna świątynia, do której, w której można było zwracać się do dowolnego boga wedle upodobań. Zaraz po wybuchu zarazy przybyli Helmici i zajęli to miejsce. W końcu to święta ziemi. Świątynia znajduje się w południowej części gniazda, niedaleko śliniącego węża. Żegnaj, zakończ rozmowę. Spoko, nic mi więcej nie powiesz. Sprawdźmy szafkę. Hmm, sierp. Może być na sprzedaż. Hmm? Tu da się wejść? Chyba nie. A nie, da się wejść.
Spoko, spoko.
Dobra, najpierw to otwórz. A nie, najpierw to się zmierzymy z umarłymi.
Ogólnie kapłan albo paladyn to by ich jednym strzałem kosili. Bo oni mają zdolność odpędzenia nieumarłych. Kolejny zombie. Okej, otwórz to. Możesz to otworzyć teraz?
Spoko, spoko.
Nie, nie rzucaj się na przeciwników, tylko to otwórz. Mech. Widzę, że nie rozumiesz prostych poleceń. Pięć punktów za jednego, niedużo. Ametyst. Stora leczenia lekkich ran. I jeszcze poczekam, użyjcie mi pocisk, który nie jest mi potrzebny. Tutaj co mamy? Ale będzie na sprzedaż. Ej.
Spoko, spoko.
Czy teraz to otworzysz? Tylko pozbyliśmy się wszystkich zombiaków i innych trupowatych istot z okolicy. Trupowatych, zatrupionych, tudzież trup, trupopodobnych. Dobra, teraz tutaj. Wejdźmy. I na spokojnie po kolei wszystko sprawdzamy. Zombie, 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 zombie.
Kocham tę robotę!
Jak dla mnie to, to jest chodzące dwadzieścia punktów doświadczenia. I może jeszcze jakiś fan w kredensie. Sztuka złota. Niedużo, ale zawsze coś. Ogólnie to już jest nieco trudniejsza lokacja. Tutaj możemy mieć problem. I tak jak powiedzmy na tego całego i pożeracza intelektów targnęliśmy po prostu bez pardonu, tak zwanego. I co to jest za miejsce? Zabarykadowany dom? Zombie. Aha, Cyril Pieka po prostu odszedł z tego świata i przykro mi to stwierdzić. Przepis na chleb drożdżowy. Na tym pergaminie znajduje się szczegółowy opis składników procedury wypiekania ciasta drożdżowego, delikatesu, z którego słynie Neverwinter. Będę musiał sprawdzić, co z tym mogę zrobić. Aha, tutaj mamy jeszcze pył ferie. Hmm, chociaż tego pyłu ferie będziemy mieć w kolejnej fazie gry dość sporo, bo to jest przedmiot, który dropią takie małe w... takie małe popierdółki, które się nie wiem jak nazywają. W każdym razie sporo tego będziemy mieć w, kolej w kolejnych fazach rozgrywki.
Okej, zombie. Zaraz zombie będzie załatwiony. Jeszcze jeden cios moim toporyskiem. I po zombie. Prześwieć go toporem przez łeb, dziękuję. Kolejne zombie. Zombie, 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 zombie. Dosłownie niczym prawie jak noc żywych trupów. No, toporem przez łeb, teraz tego, rozpłatani, idealnie. A, zwykły, a za zwykłego zombiaka dostajemy dwadzieścia expów. Za słabego zombie pięć. Nie chcę tego, bo będę miał problem ze sprzedażą. To sobie wezmę. Kolejny słaby zombie.
Nadciąga niziołkowa śmierć!
Gdzie leziesz? Mieliśmy sprawdzić po kolei. Czy ty rozumiesz takie słowa jak sprawdzanie lokacji po kolei i nie angażowanie się w walkę z wszystkim, co się rusza i do czego nie ucieka? Wracaj tu teraz. Team! Uch, co za idiota! Team! I co, będziesz tak lata po lokacji i ze wszystkim się tłukł? Wracaj teraz tu, do mnie. Do mnie nic! Dobra, to nie chcę walczyć, ja mam go w czterech literach. Walcz sobie. Może cię znudzi i wrócisz. A jak nie, to, to najwyżej odwalisz kitę, no i kija mnie to obchodzi. To, to, to cię wkrzeszę i tak niedużo to kosztuje. Wracasz do mnie, czy nie? Namyśliłeś się, powalczyłeś, wytłukłeś zombie, zaspokoiłeś swoją y, niziołkową żądzę krwi i destrukcji ogólnego zniszczenia i chaosu. Okej, zabarykadowany dom. I tutaj będziemy mieli N P C. To obrazowiciela plus jeden. Pogadałem z tobą.
Czołem.
Czego tu chcesz? Jeśli chcesz oddać to miejsce, to mogę zała- najwyżej załamać ręce, nic poza tym. Walczyłem z nieumarłymi. Potrzebujesz pomocy? Przydałaby się pomoc, prawdopodobnie za godzinę będę już martwy. Chyba wiem coś o tych nieumarłych. Dlaczego? Co takiego wiesz? Mój brat od jakiegoś czasu zachowuje się śmiesznie. Chodzi do dziwnego domu na północ stąd, do którego nieumarli nigdy nie zaglądają. On już nie jest sobą. Myślę, że zawodnił jego umysł. To jaka, jakaś grupa, sekta, brat wspomniał coś o jakiejś istocie. Oprócz tego nic nie wiem, to wszystko wydarzy się tak szybko. I dokładnie wtedy, kiedy wydarzyło się tak szybko. Dokładnie wtedy, kiedy zaczęły pojawiać się zombie. Chcę dowiedzieć, czego jest w tym dziwnym domu. Powiem ci to, co wiem. Nie wiem, który jest w domu, który wspominałeś? Nie mam pojęcia. Wiem, że zombie nie atakują, za to mój brat robi się coraz dziwniej. Nie puszczałem tego chłopców, brat używa specjalnego klucza, aby tam wejdzie to magiczny przedmiot. Czy możesz mi go dać? Tak, mam nadzieję, że spróbuję go odnaleźć, martwię się o niego. Mówisz, że nieumarli nie atakują tego domu. Najdziwniejsze jest to, że one chodzą wokół domu, ale Nie atakują tych, którzy tam wchodzą. Brat mówił, że ta istota zapewni im ochronę. Naprawdę nie wiem, o czym on mówi, a w dodatku od kilku dni go nie widziałem. Nie wiem, czy to mieszka w tym domu, o którym wspomniałeś? Nie mam pojęcia, wiem, że zombie nie atakują, bla bla bla. Nie chcę dowiedzieć czego o twoim bracie, co chcesz wiedzieć, jak się nazywa, czym się zajmuje, nazywa Torin. Przez jakiś czas pobierał nauki wieży magii w Waterdeep, ale nie wytrwał do końca, był trochę zagubiony. Myślał, że szukał czegoś, co szybciej przyniesie mu zyski. Nie miał za dużo cierpliwości do książek. Mogę tam zajrzeć, a ty co zamierzasz zrobić? Nie, chciałbym móc go znaleźć, nie wiem, czy mi się uda. Rozejrzę się, a ty tu zostań. Tak zrobię, chciałbym ci coś więcej. Tutaj czuję się tak bezradny, potrzebuję mojej pomocy, wiem o tym. Kryjówka sekty na północ to nie jeśli chcesz go znaleźć, zacznij od tamtego miejsca. Do kryjówki sekty na razie nie będziemy się udawać, moi drodzy. A dlatego go, że ja chciałbym sobie najpierw na spokojnie, nie nerwowo obadać wszystko, co jest na zewnątrz. Po prostu pośpiech w, w grach R P G zawsze złym doradcą.
Spoko, spoko.
Więc ja się nie będę spieszył. Kolejne zombie, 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 zombie.
To mi sprawi szczególną przyjemność.
Jebz.
Kocham tę robotę!
No, toporem go, toporem, przyjacielu.
Twoja głowa ozdobi ścianę mego domu.
Dziwny budynek, to jest zapewne ten, o którym mówił ten koleś, więc na razie, na razie tam nie będziemy wchodzić. Zresztą mam, go, mam ten budynek oznaczony, więc to nie jest dla mnie problem. No, niziołku, popisz się. Niziołku, dziękuję. Właśnie, po to mam niziołka, żeby mi takie rzeczy robił. Mikstura błogosławieństwa, może być, na razie tutaj nie wchodzimy. Na razie bierzemy sobie na wstrzymanie i nie wchodzimy tam, gdzie nas nie chcą.
Twoja głowa ozdobi ścianę mego domu.
Okej, kolejny zombie. Kolejny. I tutaj jest jeszcze jeden.
Zwykły bełt, niekoniecznie potrzebuję. I co tu mamy?
Nie dam rady. To mi sprawi szczególną przyjemność.
Aha, nie, nie da się tu włamać, więc trudno. Sprawdźmy teraz to. Po prostu najważniejsza jest konsekwencja i, me i metodyka w, w badaniu lokacji.
Spoko, spoko.
Mamy już całkiem niezły jak na tę fazę gry topór, bo plus jeden.
Proszę, gotowe.
Później, później, ale najpierw muszę jeszcze mieć mocną budowę do klasy prestiżowej, w którą zamierzam iść. A jak będę miał mocną budowę, to następny ten profil, który będę chciał mieć, to mistrzostwo w broni. Tak, mistrzostwo w broni to jest coś, co zdecydowanie będę chciał mieć. Dobra, słaby zombie. Dawaj. Dawaj, na rozpłataniu. Właśnie dlatego rozpłatanie jest tak ważne. Idealnie. Dobra, teraz na chwilkę sobie ustawmy pochodnie. Podpalmy to. Weźmy sobie na topór dwuręczny plus jeden. I mamy zwłoki Markusa. Czyli pięćdziesiąt sztuk złota, jego dziennik. To dziennik młodego maga Markusa Penholda, wynika z niego warto powiedzieć spokojnie wy, wyczucie, detali by pis był bardziej proroczy niż, niż by to sobie wyczuł. Krył się wraz z innymi w walce z zarazą, ale nie żyje starał Pnchu, dzięki zacząjącym się zombie. Młody brak czeka na mnie w kaplicy Helmitów, wybraczy w gnieździe, ale dołączy do niego. W końcu jest coś, z czym można walczyć. I weźmy jego magiczną laskę. I teraz pudło, be, pudła, beczki, skrzynki i inne tego typu rzeczy. Dobra, pudło, pudło, trzy sztuki złota. Tutaj jest jedna sztuka złota i jest jeszcze skrzynka. Którą też sobie chętnie obadamy. Hmm, tych zwłok widzę, że nie, nie bardzo się da obadać.
Proszę, gotowe.
Cztery sztuki złota. Teraz sprawdźmy sobie drugi róg. Kolejne zombiaczki. Do poziomu jeszcze półtora tysiąca, czyli jeszcze troszkę muszę poczekać.
To jest skład, czyli to też jest budynek, do którego będę chciał wejść później. Skład to jest też kolejny z budynków, do którego na razie nie chcemy się udać.
Ach, nie dam rady.
To jest zaregulowane, czyli tam nie wejdziemy.
To mi sprawi szczególną przyjemność. Kocham tę robotę!
Idealnie. I teraz wejdźmy do tego tutaj zabarykadowanego domu. Spora ta lokacja. Naprawdę spora. Dobra, kolejny zombie. I wejdźmy na górę. Narzędzia złodziejskie plus trzy, czyli całkiem niezły przedmiot dla złodzieja. I maczuga plus jeden, czyli fajny przedmiot, ale na sprzedaż.
Witaj!
Hmm, twoje spojrzenie nie za bardzo różni się od wzroku zombie. Dziękuję, nie chciałbym skończyć jak oni. Jak kto? Chłopacy z mieczy, ci nie umarli są, byli w tym samym gangu co ja. I myślałem, że będą mnie szukać, rozumiesz? Nie miałem z nimi nic do czynienia, nie po tym to spotkały rywali Draula. Teraz oni nie żyją, a Draul to jakiś potwór. Kim jest Draul? Czy to zombie? No nie, Draul i jego ludzie są gorsi, widziałem przez moje, nie są spalić powoli. Teraz wygląda naprawdę potwornie. Był przywódcą naszego gangu, ja nie wiem, z kim teraz zadaję. Założę się, że powróci na wszystkich dla władzy. Z kim zawarł układ Draul? Kto to zrobił? Nie wiem, na początku myślałem, że może twardziele mają coś wspólnego, to gang półorków. Teraz i oni zmienili się w nieumarłych. Tak jak wszyscy oni włóczą się po magazynie, tak jakby Draul wystawił ich na pokaz. Tak jak zrobił to z wszystkimi swoimi rywalami. Kim jesteś dla chłopaków z Wybrzeża Mieczy? Ja jestem Kresta, byłem tylko jednym z chłopaków, na szczęście nie jest na tyle ważny, żeby po mnie wracać. Po tym to Draul, czyli innym po. To spotkał Waltersa, kiedy odszedł. Mam nadzieję, wszystko w nim porządku. Mimo, mimo że rywale do Raula marnie skończyli. Gdzie oni są?
Chłopaki z Wygrywa Miecza, na przykład z Drow urządzili sobie bazę w magazynie. Nie wiem, dlaczego ten właśnie budynek ma dla niego tak wielkie znaczenie. Czy do magazynu będziemy musieli się później udać? To było zaledwie parę chwilę temu, budynek na północy tej dzielnicy. Co jest stało z rywalami Drowla? Próbował odesłać miasto i ganie zarazę. Wie jak chcieli ratować własną skórę. Dał ci przywódcę wszystkim zostać. Powiedział, zawarł układ, który uczyli gał potężnym. Potem zmienił się w coś. Teraz wszyscy są martwi jak zombie, jakoś inaczej. A Draul ciągnie nimi do wody. Nie wiem jak, ale zgodzić potężnego sprzymierzeńca. Więc dla chłopaków z miecz. Ja jestem Kresta, byłem tylko jeden z chłopaków. Wcześniej jestem na tyle ważny, by po mnie wracać. Chodzę, a ty to teraz poczniesz? Nigdzie nie idę, nie chcę skończyć jak oni, czy nawet Draul. Sam, sam sobie poradzę. Ale nie ma to jak wysoka charyzma, charyzma z modyfikatorem minus dwa. Jak charyzma z modyfikatorem minus dwa kończy komentarzem: twój wzrok nie różni się za wiele od wzroku zombie. Nice, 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 nice.